Siemanko, z tej strony SMN. Dzisiaj sobie kontynuujemy Outlasta i od razu na samym początku musimy spieprzać przed tym idiotą doktorkiem. No mój Boże. O mój Boże, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. No jeszcze żebym pamiętał, gdzie spieprzać. Au, wow, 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 wow. O mój Boże. Gdzie mam spieprzać? Właśnie wczoraj przerwałem nagranie, ponieważ jakoś nie miałem konwencji, albo nie wiedziałem, co zrobić w tej grze, nie wiedziałem, gdzie spieprzyć. Ale już mam pewien pomysł. Nie, tu nie. A, spieprzaj mi stąd. Nie, tutaj też nie. Ale nas pieprznie. Wiedziałem. Chodź tu, paruwo. A. No nie. Chcę tam się dostać. Może to tam, nie wiem. Mój Boże, ale oberwaliśmy troszkę. A, wow, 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 wow. Dobra, spróbujmy jeszcze raz przesunąć. Chociaż kawałeczek. No nie, ten pajac już jest za mną. Dobra, nadrobiliśmy troszkę czasu. A, nie trafił, a, nie trafił, nie trafił, spieprzamy. Parkour, parkour. Dobra, tędy, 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 tędy. I w kółeczko. Tutaj? Nie tutaj. Cholera jasna. Te wszystkie korytarze są prawie takie same. No co za pajac! Wypieprzaj mi stąd. Dobra, jest. Udało nam się, jest zapisywanie, jest gitara. Gitara.
I'm not giving up on you.
No jak to nie? O ty szmato, co ty tu robisz? Nie, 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 nie. Dawaj, bigo, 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 bigo. Dawaj, w łeb go, w łeb go. Tak jest, tak jest. O, dobrze ty szmato. A, Ale dziwię się, że go nie przecięło na pół. A nie. Aha. Aha, dobra. A taki? Taki myczek, ale my jesteśmy sprytni. Gdzie my mamy iść, jak nie tutaj? Jestem też ciekaw, jak on się znalazł. Na tym poziomie. Jak on był tam na dole. Dobra. Chyba że mi się coś przeoczyło. Dobra, doktorek nie żyje. To co nas teraz spotka, tego nie wiem. Oj, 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 oj. Dobra, idziemy na górę. Czy góra zwiastuje coś ciekawego? Drzwi, dobra, metalowe drzwi. No to góra nic nie zwiastuje, idziemy na dół. Zamknij te drzwi. Dobra, idziemy, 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 idziemy. I co my tu mamy na dole? Szczelinę. Oj, mamy bateryjkę. Bierzemy naszą amunicję do latarki. Dobra, przeciskamy się. Coś nas zje zaraz. Nie. Dość ciekawie mają ściany zbudowane. Z takich desek zwyczajnych. Dobra. Szkurde! Co za debil. Gdzie my już do cholery jasnej teraz jesteśmy, to ja nie wiem. Ale okej, idziemy. Idziemy dalej. Coś widzę, duży korytarz i to mi się nie podoba już na pewno. Tutaj takie drzwi, duże drzwi, tutaj duże drzwi. To mi się naprawdę nie podoba.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
No widzisz, ale przeżyłem.
Meet me outside. We're close now.
Dobra, znajdę cię. Tylko powiedz, co będzie mnie tu goniło? Bo jestem kurna bardzo ciekaw. Coś się tam próbuje wedrzeć? Nie, a myślałem już. A to szkoda. Nie no, żartuję, nie chciałbym, żeby coś... O cholera, dobra. Łazimy tu. Co my tu mamy? Co tu się pali? Dobra, nieważne co tu się pali. Ale mamy kamerkę.
Dużo dymu w kiblu. Za dużo jaracie. Powiem wam. Czemu ja sufitu nie widzę? Czemu tu jest taki dym, kurde? Dobra, tu nic nie ma. Dobra, to próbujemy tutaj iść. Dobra, mamy drzwi, mamy drzwi. Oj, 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 oj. Zaraz mi się za to nie podoba. Ponieważ są małe, ciasne korytarze. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Panie Walsh, proszę przyjąć natychmiastową rezygnację sanitariusza, przyjąć Davida Annapur, a to ten gościu, skierować go do Mount Massive jako pacjenta, aby wyleczyć jego urojenia prześladowcze. Leczenie powinno być kontynuowane aż do czasu jego śmierci. Dzięki, stary. Spoko. Spoko. Na mnie możesz polegać. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Choć mi się nie podoba naprawdę to miejsce. Dobra, idziemy, idziemy. Kurde, taki dym. Właśnie chyba słyszę, jak się tam coś hajcuje. Dobra, włazimy tutaj. Co my tu mamy? Beczułki, beczułki mamy tu beczułki. I bateryjkę mamy, jupi, dobra. Gdzie teraz, gdzie teraz? Dobra, tutaj się hajcuje. Cholera jasna. Co to było? Dobra, tutaj nie wejdziemy raczej. A raczej na pewno. Dobra, tutaj. Tutaj też nie wejdziemy. Więc wiem, o, już wiem. Sztak. O mój Boże, ale mi spadły FPS-y. Nie wiem czemu.
I had to burn it.
Co?
All of it. Murkoff took so much from us.
No dobrze, ale to nie moja wina.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
O, patrzcie, jak się tutaj się nie pali, tutaj się pali.
So I let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
O, tutaj się znowu nie pali. No przeskocz żeż to, debilu.
You want your
Co, nie umiesz nagle przeskakiwać? Dobra. No co jest grane? Cholera, no.
I gdzie mam niby to włączyć? Tutaj raczej nie przejdę. No to jest jedynie ta droga, dobra, no to idziemy tędy. Hop. Hop, hop. A, już taki myczek. A ty wyskurczybyki. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy? Nic tu nie mamy, więc idziemy dalej. Cholera, czemu mi te FPS-y tak spadają? Nie wiem. O, już teraz już jest o wiele lepiej. Kurde, nawet nie można tutaj flesza włączyć, ja już się przyzwyczaiłem troszeczkę do tego. Idziemy znowu do ciemnych pomieszczeń, jak ja to lubię. Cholera, jak ja to lubię. Nie byłem tutaj. Co my tu mamy znowu? Jeśli widzisz nieistniejące rzeczy, koniecznie o tym powiedz. Nie trzeba się wstydzić zespołu psychopatologicznej bliskości stresu. Co? Porozmawiaj z przełożonym. <laughs> Nie no, dobre, dobre, dobre. Ja widzę tutaj same niestworzone rzeczy jak na razie, ale nie będę o tym nikomu mówił. Dobra, tutaj nie. Stąd chyba przyszedłem, tak. Dobra. Tutaj nie ma drzwi, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nic. Tutaj są drzwi, ale tutaj chyba nic nie ma, dobra. Ciemno jak w dupie. Dobra, tutaj też nie. Aha, dobra. Już idziemy. Oj, nie podobają mi się te dźwięki. Oj, i to bardzo. Ale okej. Chodźmy dalej. Oh my god. Na miejscu tego idioty. O dobra, mamy to i się chowamy do szafeczki od razu. Hop! Co? No porypało was! Nie! No my god. Dwa zawory, ja wam dam kurna. O Boże, grubas idzie. O Jezus Maria.
O, przyszedł spaślak. Nie! No co ty, frajerze, robisz? Ty geju! Ty geju pieprzony, co? Ty masz WH, człowieku, ja z tobą nie gadam. Idź mi stąd. Nie gadam z takimi ludźmi. Nie podobasz mi się już, już cię nie lubię. Won mi stąd. Ha, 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 ale tu już nie przyjdziesz, nie będziesz taki skubany. No i co? Ja też, a nie, tutaj mamy. I co, lamusie? No i co? Może se po... Nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Kurde, żeś mnie przestraszył.
You have a dirty.
Człowieku. Co tu się kurna działo? Dobra, przekręćmy zawora. Przekręciliśmy zawora. Idziemy do drugiego zawora.
Babies has it. There we go.
Co? Proszę cię. Pedale, głupi, ty pedale, nie. Gdzie jesteś, gruby? Zjesz mnie zaraz, nie? Chciałbyś? Ty szyno. O mój Boże! I którędy przyjdziesz? No chodź tu, lamusie, no co? No co, myślisz, że cię nie widzę, nie? No chodź, chodź, chodź. Tutaj jestem, tutaj. No nie pieprz, że on mnie nie widzi. Naprawdę? Naprawdę? O mój Boże. Ej, ty lamusku, chodź na tu. Macie tutaj w psychiatryku siłownię? Bym się zapisał może, co? Popakujemy razem. No i co? Tutaj. Tu. Tu jestem, nie widzisz mnie, ślepoto. Tutaj. No co za tempa dzida. Co za tempa dzida. Gdzie ten lamus? O mój Boże. Co za tempa.
Gdzie ty jesteś, lamusie? Gdzie jest ten lamus? Noż cholera jasna. Dobra, on chyba w ogóle gdzie indziej poszedł. A tu chyba właśnie mamy następny zawór. Schowajmy się tutaj, bo idzie tempa. Tempa dzida idzie do nas. Tempa dzida, tak. Nie dysz mi tak, człowieku. No i co? Co ty, lamusie, robisz? Staniesz... No nie! No nie, no serio? A nie, jeszcze, dobra, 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 dobra. Czy ta gra się nagle łatwa zrobiła? No ja nie wiem. Mam takie wrażenie. Okej, idziemy, idziemy. Dobra, gdzie ten tempak poszedł, to nawet nie wiem, ale okej. Dobra, ja na tym skończę. Do następnego odcinka. Cześć, na razie.